Energia podąża tam, gdzie kierowana jest uwaga. Jest to dosyć proste zdanie, aczkolwiek wydaje się być takie, gdzie już wiele razy je słyszeliśmy, że energia podąża za uwagą, wiadomo, dużo ludzi o tym mówi, tak, w sumie mamy rację, faktycznie tak jest, ale, no i tu jest właśnie jedno duże ale. To jest tak naprawdę jakbyśmy słuchali muzyki, ale jej nie słyszeli. Czyli generalnie sytuacja wygląda następująco. Słuchamy, leci coś w tle, ale nie przyjmujemy tego do świadomości, nie przyjmujemy tego do uwagi. Nie zauważamy tego w taki sposób aktywny. I tak samo jest z tym powiedzeniem. Jeżeli to rozumiemy i uważamy, że tak jest, to dopóki tego nie doświadczymy namacalnie na sobie, czy w jakikolwiek inny sposób, będziemy uważać tak, że faktycznie tak jest. Nawet będziemy wierzyć, że tak jest, czy wiedzieć, że tak jest, ale koniec końców nie będzie to tak silne, gdy naprawdę sobie to uświadomimy. Tak jak są takie momenty w życiu typu, jak to się mówi po angielsku, aha moments, że mamy takie aha, że to tak następuje to oświecenie, takie zintegrowanie, imersja tego doświadczenia w nas, takie naprawdę dogłębne zrozumienie. Tylko tak można opisać taki moment. I kiedy zdamy sobie sprawę z tego faktycznie, że energia podąża za uwagą, to proste rzeczy, czy jakieś dolegliwości nawet bólowe, które gdzieś w nas się pojawiają, czy inne tego typu rzeczy, nagle stają się naprawdę dla nas widoczne pod zupełnie innym kątem. I tak naprawdę możemy zrozumieć to wszystko dopiero w momencie, kiedy tego faktycznie właśnie w taki sposób na sobie doświadczymy. I dlaczego o tym mówię i wspominam? Po pierwsze, uważam, że standardowe tematy odnośnie synchroniczności są fajne, ale tak naprawdę ludzie chcą wiedzieć, czemu to się dzieje, jak to się dzieje, jak do tego doprowadzamy i tak dalej. I najłatwiej to zrozumieć właśnie poprzez takie zjawisko, które nazywa się po prostu doświadczaniem rzeczywistości. Czyli jeżeli doświadczymy na sobie, że żyjemy na co dzień w jakiejś tam skali uwagi i nasza podświadomość łapie właściwie wszystko, każdy moment, ale świadomie już pomijamy pewne rzeczy wybiórczo, czyli nasza uwaga jest skierowana wybiórczo i tak naprawdę tutaj też warto zazębić się o ten cały, o to całe takie doświadczenie z fizyki kwantowej, że tak naprawdę jest potencjał możliwości, dopiero spojrzenie, obserwacja pewnego elementu stwarza jakby ten element, czyli wynik powiedzmy badania albo w jakimś przypadku inne rzeczy. Tak naprawdę zdajemy sobie świadomość właśnie, że obserwacja jest takim skupieniem uwagi na danym punkcie, na danym elemencie, czyli koncentracją, a jednocześnie jakby wysłaniem tej wiązki energii, to znaczy przekierowaniem jej, skupieniem, tak jak właśnie wiązka laserowa i uderzeniem w jeden konkretny punkt. Ja tutaj tak metaforycznie to obrazuję w tym momencie, ale chodzi o sam fakt właśnie przekierowania uwagi, mówię o tym, co powiedziałem na początku, czyli przekierowanie uwagi, tak? Że tam, gdzie idzie nasza uwaga, tam idzie energia, że jedno za drugim podąża i tak dalej. I to się wiąże właśnie z obserwacją, z fizyką kwantową i takie tam bla, bla, bla. Można tutaj nawijać o tym w nieskończoność. Ale koniec końców zmierzam do tego, że jeżeli żyjemy sobie na pewnych obrotach i nie zdajemy sobie sprawy z takich rzeczy, to jeżeli mamy jakąś dolegliwość w ciele czy inne rzeczy, to my nie jesteśmy w stanie zrozumieć i podążyć za tym, że faktycznie my możemy sobie sami podświadomie, bo świadomie będziemy gdzieś tutaj błądzić w rzeczywistości naszej, powiedzmy normalnej, ale podświadomie będziemy wysyłać energię, skupienie w jeden punkt. I tutaj bardzo bym chciał zahaczyć o meridiany, które tak naprawdę akupunktura jest pisana przez WHO jako jeden z systemów lecznictwa, jest znana od tysięcy lat i tak naprawdę tym, czym się zajmuje fizjoterapia czy osteopatia, tak naprawdę punkty meridianowe, a punkty układu nerwowego i tak dalej, tutaj przez medycynę zachodu, bardzo dokładnie wiążą się z tym, co mówiła tradycyjna chińska medycyna od tysięcy lat. I tak naprawdę, jeżeli nasza energia właśnie krąży w ciele i mamy jakiś zastój gdzieś energii, czy niedomiar, czy jakąś dysharmonię i tak dalej, to możemy sobie zdać sprawę z tego, że koncentrując się, tak jak często jacyś nauczyciele, szkoleniowcy i tak dalej, nie wiem jak ich nazwać, w każdym razie ludzie, którzy sugerują nam pracę z wyobraźnią, z przekierowaniem uwagi, z zamienieniem czegoś wewnętrznie, przeniesieniem tej energii i skupieniem jej w innym miejscu, czy wyrzuceniem w jakiś sposób z ciała. Wydawać by się mogło to naiwne i tak naprawdę mało wnoszące do naszego życia. Ale uważam, że jest wręcz odwrotnie. Tylko dla nas problemem jest to, że my oczekujemy często efektów od razu. I ja tutaj nie jestem wyjątkiem, bo w wielu przypadkach też chciałbym jak najszybciej mieć efekt w różnych kwestiach. Natomiast to, co sam sobie staram często uświadomić, to fakt, że to działa. To znaczy można wewnątrz ciała przekierować uwagę Taką introspekcją na dany element ciała. I tak samo w ten sposób możemy przenieść skupienie tej energii. I tak samo robiąc to, powtarzając świadomie przez dłuższy jakiś czas, możemy wypracować sobie pewien nawyk. Możemy akumulować tę energię, czy przesuwać ją w pewien sposób. Natomiast dzieje się to wtedy świadomie, bo pracujemy z tym świadomie. Ale jak żyjemy w takiej błogiej nieświadomości, to znaczy na autopilocie, a głowa logicznie jest zajęta czymś innym i nie jesteśmy tak naprawdę ugruntowani w ciele, uziemieni, no to ciało próbuje sobie poradzić z tym na swój własny sposób. No i zachodzi właśnie wtedy dysharmonia pomiędzy tym, co się dzieje w ciele, a w głowie. I zmierzam też tutaj do tego, bo być może zastanawiasz się, <laughs> jak to połączyć z synchronicznością. Zmierzam tu do tego, że jeżeli jesteśmy w stanie tak działać wewnątrz ciała, że możemy przekierować uwagę i możemy to też zrobić świadomie, to tak samo możemy działać totalnie nieświadomie, to to, co się dzieje w nas, jest często właśnie odbiciem w rzeczywistości zewnętrznej. To znaczy to taka wymiana energii zawsze działa w dwie strony. To, co się dzieje w nas, jest odbite w rzeczywistości zewnętrznej. To, kogo spotkamy, czy jeżeli jesteśmy w środku, czujemy się źle, zdenerwowani. I nie mówię, że koniecznie trwa to jeden dzień, ale powiedzmy dłuższy okres. To być może częściej spotykamy osoby inne, to znaczy przyciągamy je na tych samych wibracjach, na tych samych polach energetycznych, że te osoby często też są złe, zdenerwowane i to się akumuluje w nas i stworzy się taki efekt kuli śnieżnej. I tutaj już możemy konkretnie mówić właśnie o synchroniczności. Natomiast jeżeli my w sobie przepracujemy pewne rzeczy, pewne blokady, zauważymy więcej rzeczy w sobie, być może my nawet sobie nie zdajemy sprawy, że my nie chcemy obracać się w pewnym środowisku i dopóki nie zdamy sobie z tego sprawy, nie zmienimy tego podejścia w nas, to nadal będziemy spotykać te osoby na zewnątrz, w środowisku, które cały czas będą nam przysparzać więcej kłopotów, mimo że tego nie będziemy chcieli. Ale gdy zdamy sobie z tego sprawę i być może utniemy kontakt z nimi, być może zmienimy środowisko, a być może po prostu jakimś, powiedzmy w cudzysłowie, przypadkiem spotkamy inne osoby, które faktycznie będą nadawały na innej wibracji i my to będziemy odczuwać i będziemy się zupełnie inaczej czuć przy takich osobach. Nigdy nie wiadomo, a warto spróbować. Wydaje mi się, że tak działa też synchroniczność w jakiś sposób. To znaczy to, co już poruszałem w kilku innych filmach, to jest właśnie ten fakt, o którym już tutaj 3 razy czy 4 wspomniałem, że możemy przekierować naszą uwagę i to, co zrobimy w ciele, albo jak przynajmniej możemy pracować z tym w ciele i jakie to ma podstawy i że to faktycznie istnieje i działa, tak samo może się to przełożyć na naszą rzeczywistość zewnętrzną poprzez zadzianie się pewnej synchroniczności.
Teraz to, o czym warto sobie zdać sprawę w tym momencie, to po prostu kwestia czasu. To znaczy rzeczy nie zadzieją się na pstryknięcie palca. Zazwyczaj potrzebują one pewnego okresu i tak jak mówię, choćbyśmy chcieli szybkie zmiany, zazwyczaj potrzeba na to czasu, ale warto. Wydaje mi się, że warto, że jeżeli nam coś się faktycznie wydaje, że już jest ciężko, już nie da rady, to jednak jest wielka szansa, że to minie. Być może prędzej, być może później, być może będziemy potrzebowali jakiejś interwencji. Być może bez interwencji nie będziemy w stanie zmienić tego stanu. I to, co jest jeszcze takie trochę ciekawe, a z drugiej strony nawet trochę męczące, to właśnie myśląc o tym efekcie kuli śnieżnej, o tym, jakie to jest łatwe i jakie to może być, jakie to może mieć kolosalne znaczenie, a jednocześnie jak to wydaje się czasami trudne, to właśnie ta cała zależność od tego, co się dzieje w świecie zewnętrznym, który może wpływać i wpływa na nas w środku, ale jeszcze bardziej to, co się dzieje w nas i to, co my możemy emanować na zewnątrz i w ten sposób, co my przyciągamy. Że czasami takie rzeczy wydają się tak banalnie proste, że wystarczy zmienić tylko stan emocjonalny i utrzymać go przez dłuższy czas i zadzieją się fajne rzeczy. To się wydaje takie proste, tak? Takie konkretnie nic trudnego do zrobienia. Ale w dzisiejszym świecie, przy tym pędzie, który mamy i w ogóle tym wszystkim, co się dzieje wokół nas, nie wydaje mi się, że jest to proste. Właściwie bym powiedział, że to są coraz bardziej trudne rzeczy. I tutaj najłatwiej jest to po prostu zmienić poprzez zmianę środowiska, to znaczy przełamać się po prostu i gdzieś pojechać i złamać, po prostu złamać ten schemat emocjonalny, w którym żyjemy. Czy to jest praca, dom, dom, praca, dzieci, szkoła, dom i tak dalej. Czy być może właśnie dlatego podróże przez ludzi są teraz tak bardzo uwielbiane, bo mimo że jest to ciężkie czasami, trzeba myśleć o kwestiach finansowych, o innych rzeczach, chociaż niektórzy nie mają z tym problemu, to jednak taki wyjazd totalnie łamie nasz stan emocjonalny. I później jesteśmy na takim haju albo mamy spadek tych emocji po przyjeździe, po powrocie i tak dalej. To jest też naturalne. No ale wydaje mi się, że też takie rzeczy dużo dają nam, wnoszą. I przy takich wyjazdach też się dzieją synchroniczności. Ale nie będę tutaj już poruszał tego głębiej. Bardziej chodziło mi o fakt, że żeby uświadomić sobie po prostu, że ta sentencja, że tam, gdzie jest skierowana uwaga i to za nią podąża energia, jest w tym bardzo dużo prawdy i w ten sposób można też sobie uświadomić, dlaczego spotkają nas takie, a nie inne synchroniczności. Dlaczego przyciągamy w jakiś sposób, czy natrafiamy na takie, a nie inne rzeczy.